Absolutnie najważniejszy film, jaki zrobiłem na tym kanale. 18-letni cykl rozłożony na czynniki pierwsze. Przeanalizujemy sobie historię, sprawdzimy, czy ten cykl tak naprawdę w ogóle się sprawdza. Powiem Ci, gdzie według autora aktualnie znajdujemy się w tym cyklu, na co powinniśmy się przygotować, kiedy może nastąpić potencjalny krach, co robić ze swoim kapitałem, jak nim migrować. Naprawdę będzie to bardzo wartościowy materiał, dlatego usiądź wygodnie. No i żeby już nie przedłużać, zapraszam do subskrypcji oraz do oglądania. Treści na tym kanale mają charakter edukacyjny i nie stanowią porady inwestycyjnej. Inwestowanie w kryptowaluty wiąże się z wysokim ryzykiem, a decyzję podejmujesz na własną odpowiedzialność. Na wstępie powiem, że to, co zobaczysz w tym filmie, no to nie są moje jakieś prywatne przemyślenia, to jest po prostu to, co autor 18-letniego cyklu opisał w swojej książce i to po prostu Ci przekażę. Na końcu będzie kilka moich wniosków, ale generalnie skupimy się na filozofii autora. Ja wiedzę o 18-letnim cyklu czerpałem z tej książki autora Akhil Patel. Mam nadzieję, że dobrze to czytam, ale to nie jest pierwsza książka, która powstała o 18-letnim cyklu. Tak naprawdę Patel był uczniem Philipa J. Anderson, który właśnie opracował ten 18-letni cykl. Po prostu ta książka tutaj Andersona jest bardziej rozbudowana, bardziej w skomplikowany sposób opisana. Naprawdę nie jest łatwo to wszystko zrozumieć, to co on tam pisze. A Patel wziął to wszystko, uprościł, opisał to w prosty sposób, ale tym samym przekazując najbardziej wartościowe, takie kluczowe sprawy odnośnie 18-letniego cyklu. Dlatego ja wybrałem tą książkę, tą także się wzorowałem, ale jeżeli wy chcielibyście się zagłębić tak mocniej w ten 18-letni cykl, przeczytać sobie tą książkę, no to bardziej polecam wam tą. Czym jest w ogóle 18-letni cykl? Jeżeli jesteś u mnie na Telegramie, do czego oczywiście zapraszam, link znajdziesz w opisie, no to mogłeś już widzieć wiele wpisów na temat 18-letniego cyklu. Ostatnio dodałem taki wpis, w którym opisuję boomy oraz krachy od 1818 roku, także kawał czasu. No i myślę, że będę dodawał więcej takich wpisów, dlatego zapraszam Cię do Telegrama. A teraz przejdźmy do tematu tak bardziej szczegółowo. 18-letni cykl to powtarzający się schemat wzrostów i spadków cen ziemi i nieruchomości, które kształtują całą gospodarkę. Tak naprawdę początek badań to Homer Hoyt, badający rynek nieruchomości w Chicago, odkrył, że od początku XIX wieku wielkie boomy i krachy w rynku ziemi powtarzały się regularnie co około 18 lat. Zjawisko to było widoczne także w całych Stanach Zjednoczonych od roku 1800, czyli właśnie tak jak mówiłem na Telegramie, opisałem Ci wszystkie poprzednie cykle właśnie od tej daty. No bo odtąd jest to śledzone, czyli ponad 200 lat. Dalej potwierdził i kontynuował te badania Fred Harrison w latach 70. Odtworzył tą teorię, wnioskując, że cykl przetrwał mimo przerw spowodowanych II wojną światową. Struktura cyklu to 14 lat wzrostu cen oraz 4 lata spadków. Od połowy XX wieku ten schemat jest widoczny w większości krajów rozwiniętych i wielu rozwijających się, choć nie zawsze tak wyraźnie jak w USA i Wielkiej Brytanii. No jak zwykle Tak to jest. Tutaj mamy schemat cyklu. Ten zegar mogłeś widzieć już wielokrotnie. On niejako obrazuje ten cykl, ale nie jest to tak proste, jak mogłoby się wydawać. Moim zdaniem w tej formie tej prezentacji przekażę Ci to dużo prościej. To jest właśnie zegar tego Phila Andersona. Każdy cykl dzieli się na cztery główne akty. Odbudowę po kryzysie, recesję w połowie cyklu, boom na rynku ziemi i nieruchomości oraz krach. Teraz pokrótce opiszę Ci każdy akt, a później przejdziemy sobie do przebiegu historycznego. Uwaga, jeszcze przypomnę, że aktualnie możesz otrzymywać od 25 do 200 dolarów w czystym USDT co miesiąc za to, że korzystasz z giełdy BitGet z mojego linku. Moim zdaniem BitGet to teraz najlepsza giełda, nie ma na niej mika, nie ma żadnych ograniczeń, wszystko działa. Dodatkowo, jeżeli odbierzesz tą najwyższą nagrodę, 200 dolarów, to otrzymasz specjalny status na BitGet Elite i ten status dodaje Ci specjalne opcje na koncie, takie jak cashback opłat spot 50% oraz 10% futures. Po prostu codziennie o 15:30 wracają do Ciebie opłaty, które poniosłeś. Moim zdaniem serio warto, link do giełdy BitGet znajdziecie w opisie. Tutaj jak widzisz mamy ten popularny też wykres 18-letniego cyklu. Moim zdaniem to jest dużo prostsze niż ten schemat tego zegara. Pokazuje nam w bardzo prosty sposób. Tutaj mamy właśnie pierwszy akt odbudowy. Jego charakterystyka, nowy cykl zaczyna się około 4 lata po poprzednim krachu. Gospodarka powoli się odbudowuje, banki wychodzą z problemów, wprowadzane są nowe regulacje, pojawia się nowa technologia, która napędza rozwój, na przykład internet, samochód, kolej, 4G. Tak jak mówię, ten cykl sięga naprawdę daleko. Stopy procentowe są niskie, krzywa dochodowości stroma, kapitał tani, czyli tutaj mamy niskie stopy procentowe właśnie w tym pierwszym akcie. Rynki akcji odbijają jako pierwsze, to też jest dosyć ciekawe, no bo inwestorzy zawsze wyceniają przyszłość, tak? Czyli tutaj inwestorzy zakładają, że wyjdziemy z recesji, dlatego rynki akcji pierwsze odbijają, często wbrew negatywnym wiadomościom. Ceny najmu i nieruchomości zaczynają rosnąć, najpierw mieszkalnych, potem komercyjnych. Akt drugi, recesja w połowie cyklu, mid-cycle slowdown, trwa około rok, 2 lata. Tutaj mamy to pokazane na tym wykresie. Charakterystyka: po 6-7 lat ekspansji następuje krótka recesja lub spowolnienie gospodarcze. Tutaj też weźcie pod uwagę, że to tak szybko się wydaje, tak? No coś tam rośnie, później chwilowa recesja, ale to jest już prawie 10 lat tego cyklu, tak? Kawał czasu. Ta recesja jest często wywołana szokiem zewnętrznym, na przykład kryzys surowcowy, ataki terrorystyczne, pandemiczne, skutki gospodarcze. No tutaj myślę, wszyscy pamiętamy nasz ostatni slowdown, tak? COVID.
Strach powraca, ale recesja nie jest tak głęboka jak krach kończący cykl. Rynek nieruchomości może lekko wyhamować, ale fundamenty pozostają mocne. Idziemy dalej. Akt trzeci, boom, land boom mania, około 6-7 lat, czyli tutaj mamy to narysowane, cały czas mamy wzrosty. Szybki wzrost gospodarczy, obfity kredyt, rosnąca spekulacja, banki masowo zwiększają akcję kredytową, także w mniej atrakcyjnych lokalizacjach. Ceny ziemi i nieruchomości rosną najszybciej, szczególnie na obrzeżach miast. No to jest też ciekawe. Rozbudowa infrastruktury, drogi, lotniska, sieci internetowe zwiększają wartość gruntów. Ostatnie 2 lata to faza manii, przesadne oczekiwania, rekordowe ceny, masowe inwestycje. No i akt czwarty, kryzys i ratunek, około 4 lata. Pęka bańka na rynku ziemi i nieruchomości. Następuje krach, bankructwa, recesja, depresja, panika na rynku finansowym, banki i rządy podejmują działania ratunkowe, obniżki stóp, programy stymulacyjne, ceny aktywów i nieruchomości spadają do najniższych poziomów. Ok, mamy opisaną strukturę tego cyklu, tak w skrócie, ale najłatwiej będzie to wszystko omówić na przykładach, dlatego przejdziemy sobie do przebiegu historycznego, gdzie na przykładzie minionych lat pokażę Ci, jak ten cykl działa. Jak zauważyłeś, pierwszy akt cyklu rozpoczyna się od odnowy po krachu. Ale ja zacznę troszkę wcześniej, dlatego że jeżeli zacznę omawiać od odbudowy po krachu, no to na pewno będziesz ciekawy, co to był za krach i jak wyglądała poprzednia bańka, tak? Dlatego może zaczniemy sobie troszkę wcześniej. Omówmy cykl 1972-1990. W drugiej połowie tego cyklu duży wpływ na boom miały zarówno wydarzenia w Japonii, jak i porozumienie Plaza Accord z 1985. Japonia przeżywała własną gigantyczną bańkę na rynku akcji i nieruchomości. Duża część zysków i kapitału była lokowana za granicą, w tym nieruchomościach w USA. Plaza Accord, porozumienie między USA, Japonią, Niemcami Zachodnimi, Francją, Wielką Brytanią w sprawie osłabienia dolara względem jena i marki niemieckiej. To jest dosyć znane wydarzenie, myślę, że wielu z Was może to kojarzyć. To jest zdjęcie właśnie z tego popularnego eventu. Skutkiem był gwałtowny wzrost wartości jena. Japońskie firmy i inwestorzy mieli więcej siły nabywczej w dolarze, co zwiększyło ich zakupy amerykańskich nieruchomości i aktywów. To dodatkowo napędzało ceny ziemi i budynków w USA, szczególnie w dużych miastach. Także zobaczcie, jak japońska bańka przeniosła się na Stany Zjednoczone i wpłynęła na wzrost cen nieruchomości właśnie tam. Co było dalej? Myślę, że się domyślacie. Akt czwarty, krach i recesja. Między 89 a 91 kryzys oszczędnościowo-pożyczkowy w USA, setki instytucji upadły w wyniku ryzykownych kredytów hipotecznych i inwestycji. Wysokie stopy procentowe wprowadzone przez Fed pod koniec lat 80.
które gwałtownie zwiększyły koszty obsługi kredytów. Czyli tutaj mamy ludzi zapakowanych w nieruchomości i później drożejący kredyt. No i tak nastąpił krach. I tak rozpoczyna się kolejny cykl 1990-2008 i tutaj mamy akt pierwszy. Ten cykl startuje właśnie po krachu, który opisałem przed chwilą, wywołany kryzysem oszczędnościowo-pożyczkowym i spadkiem cen nieruchomości. No i tutaj powstają warunki dla nowego wzrostu, poprawa nastrojów, rozwój nowych technologii. Tutaj tylko szybko dopowiem, że problem w rozumowaniu tego cyklu jest taki, że tutaj idziemy bardzo szybko, tak? Dopiero był krach, tutaj już poprawa nastroju. Słuchajcie, to trwa długo, tak jak tam na początku mówiłem, 6-7 lat jest recovery, tutaj mamy to wszystko skrócone, bo szybko możemy o tym zapomnieć, później będzie to miało jeszcze większe znaczenie, gdy przejdziemy do naszych aktualnych czasów. Ale wracając, co podnosiło gospodarkę w tych latach po tym krachu? No tutaj na pewno rozwój internetu, komputerów osobistych, napływ kapitału do rynku akcji, nieruchomości, silny trend technologiczny, internet, PC. To, co tam na początku omawialiśmy sobie cykl, że zawsze jest nowa technologia, która napędza rynek. No w poprzednim cyklu był to internet. A tutaj postanowiłem też śledzić, co robił Fed w każdym akcie i w każdym cyklu, bo z tego też możemy fajne wnioski wysnuć i spróbować oszacować, co może wydarzyć się teraz, bo tutaj serio za dużo się nie zmieniło, jeżeli chodzi o te decyzje. Po recesji Fed obniża stopy do około 3%, utrzymuje je nisko w pierwszych latach, stopniowo podnosi stopy w połowie lat 90., aby ograniczać przegrzanie rynku do około 6% w 95. No i tutaj mamy ten mid-cycle slowdown, akt drugi. W drugiej połowie lat 90. gospodarka przegrzewa się, szczególnie w sektorze technologicznym, bańka dot-com. Myślę, że większość z Was to o tym słyszała, o bańce dotcomowej. Ta bańka osiąga szczyt, spółki internetowe są wyceniane absurdalnie wysoko, rynki akcji Nasdaq rosną parabolicznie. Ale jak widzicie, tutaj wybrałem inny obrazek, nie jest to obrazek bańki dotcomowej, tylko ataku z 11 września. Zaraz tutaj dowiecie się dlaczego. Co wywołało spowolnienie, pęknięcie bańki dotcom w marcu 2000 roku. Nasdaq traci około 40%. Gospodarka spowalnia, rośnie bezrobocie. Zamachy 11 września, rok później dodatkowo pogorszają nastroje i hamują gospodarkę. Czyli tutaj mamy dwa bardzo silne czynniki, tak? 11 września plus dotcom. Fed w latach 1990-2000 podnosi stopy do około 6,5%, próbując ostudzić rynki. Po pęknięciu bańki i zamachach Fed gwałtownie obniża stopy do 1% w 2003, aby pobudzić gospodarkę. Idziemy dalej, mamy akt trzeci, boom. Rynek nieruchomości zaczyna dynamicznie rosnąć dzięki tanim kredytom. Ceny domów rosną po kilkanaście procent rocznie. Masowo udzielane są kredyty hipoteczne, w tym subprime. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi z tym subprime, to polecam wam film Big Short. Bardzo fajny film, taki trochę komediowy, ale też sporo można się dowiedzieć. Ja już go oglądałem dwukrotnie. Naprawdę polecam. Big Short, bardzo fajny film.
Często bez weryfikacji zdolności kredytowej. No dokładnie o tym jest ten film. Kupowanie na flipa, inwestycje w drugi, trzeci dom. Tak wyglądała ta bańka. Co napędzało boom? Ekstremalnie niskie stopy procentowe po właśnie tych zamachach i po bańce dotcomowej. Czyli ten mid-cycle slowdown spowodował niskie stopy procentowe, a te napędziły nam kolejną bańkę. Polityka łatwego kredytu i deregulacja sektora finansowego, globalny napływ kapitału m.in. z Chin, inwestowanego w amerykańskie papiery wartościowe oparte na hipotekach. Tutaj ponownie mamy FED. Od 2004 roku FED zaczyna podnosić stopy procentowe, ale powoli. Rynek nieruchomości reaguje z opóźnieniem i wciąż rośnie. Stopy rosną z 1% do 5,25 do 2006 roku. No i pomimo podnoszenia stóp procentowych, próby schłodzenia gospodarki, następuje kryzys, krach, akt czwarty. Spadki cen domów w 2006-2007 uderzają w kredytobiorców subprime, fala niewypłacalności, wartość CDO, MBS gwałtownie spada, banki i fundusze ponoszą ogromne straty, Lehman Brothers bankrutuje, mamy tutaj kryzys zaufania w całym systemie bankowym, zamrożenie rynku kredytowego, recesja globalna, spadki giełd do 50%, co wywołało krach, pęknięcie bańki na rynku nieruchomości napędzanej przez tani kredyt, ryzykowne instrumenty finansowe, zbyt późne i zbyt wolne podnoszenie stóp przez Fed w latach 2004-2006, co pozwoliło bańce urosnąć. No i tutaj mamy właśnie Fed. Od września 2007 Fed zaczyna gwałtownie obniżać stopy z 5,25 do blisko zera do grudnia 2008, aby po tym krachu ponownie pobudzić gospodarkę. I tutaj ponownie przypominam, że to trwa 18 lat. To nie jest tak, że on to obniżył i za chwilę już podniósł, bo to nam się może zacierać przez to, że to trwa tak długo. Na przykład już mało osób pamięta, że no 4 lata temu stopy także były blisko zera, ale o tym za chwilę. No i tak zaczyna się nasz aktualny cykl 2008-2026. Zaczyna się on od odnowy tego krachu, który opisałem przed chwilą. Początek, banki ratowane przez państwo, masowe programy stymulacyjne, rezerwa federalna utrzymuje stopy bliskie zera, rynek nieruchomości stopniowo odbija od dołka z 2011-2012. Zobaczcie, że recesja, krach był w 2008 się rozpoczął, a dołek cen nieruchomości był 3 lata później. Rozkwit nowych technologii, smartfony, media społecznościowe, e-commerce, chmura, silny wzrost rynku akcji, szczególnie spółek technologicznych, Apple, Amazon, Google, Facebook. Inwestorzy wracają do nieruchomości komercyjnych. Tutaj mieliśmy premierę pierwszego iPhone'a, co podnosiło gospodarkę, historycznie niskie stopy procentowe i tanie kredyty, globalny napływ kapitału, szczególnie do aktywów amerykańskich, obligacje nieruchomości, rozwój technologii i cyfrowej infrastruktury. Pamiętacie, jak opisywałem strukturę tego cyklu? Nowa technologia zawsze napędza nowy cykl, tutaj nie było inaczej. FED, stopy na poziomie 0, 0,25 od 2008 do grudnia 2005, od 2015 stopniowe podwyżki, ale tylko do 2,5 w 2018.
Akt drugi, Mid-Cycle Slowdown. No myślę tutaj wszystkim znany obrazek. W 2019 pojawiły się sygnały spowolnienia, inwersja krzywej dochodowości, wojna handlowa USA-Chiny powoduje niepewność w gospodarce, początek 2020, wybuch pandemii COVID-19, globalny lockdown, gwałtowne spadki aktywności gospodarczej, giełdy spadają w lutym, marcu o około 30%, rynek nieruchomości chwilowo zamiera, ale nie notuje dużych spadków. Czyli zobaczcie, w poprzednim cyklu mieliśmy 11 września bańkę dotcomową, a w tym cyklu mieliśmy wojnę handlową oraz COVID. Tutaj jest błąd, powinno być, co spowodowało ten slowdown, tak? No oczywiście zewnętrzny szok, pandemia, COVID, zakłócenie w globalnym łańcuchu dostaw, ograniczenia w podróżach i handlu. Co robił Fed? W marcu 2020 obniżki stóp do 0%, uruchomienie rekordowych programów QE i wsparcia płynności, programy ratunkowe dla przedsiębiorstw i gospodarstw domowych, dodruk pełną parą. No i przechodzimy do naszych aktualnych tutaj wydarzeń. Akt trzeci, Land Boom Mania. Szybkie odbicie gospodarki po początkowym lockdownie, rekordowy niski koszt kredytu i masowe programy stymulacyjne równa się gwałtowny wzrost popytu na nieruchomości. No tutaj myślę, trzeba by w jaskini spać, aby nie zauważyć, jak ceny nieruchomości podrożały. Ceny domów rosną w tempie nienotowanym od lat 2000-2006, czyli z poprzedniej bańki. Spekulacja w różnych klasach aktywów, nieruchomości, giełda, kryptowaluty, NFT, meme, stocks. Pamiętajcie, to wszystko trwa około 7 lat. Wyobraźcie sobie, że nasz cykl, aktualny cykl trwa dłużej niż istnieje Bitcoin. A ten miał już 4 cykle, tak? I ktoś mógł zapomnieć albo nawet nie wiedzieć o tym, że mieliśmy bańkę na NFT-kach, a to wszystko to jest wciąż land boom i mania. To po prostu trwa długo. Warto o tym pamiętać, bo ktoś sobie może teraz pomyśleć, jakie NFT-ki, kiedy to było, a to wciąż jest po prostu ten sam akt. Co napędza boom? Ultra niskie stopy procentowe, rekordowy dodruk pieniądza, czyli po covidzie. To nie chodzi o to, co mamy teraz, tak? To chodzi o to, co było jakby w tym akcie. Globalna nadpłynność kapitału szukającego ochrony przed inflacją, czyli widzicie tutaj wysoka inflacja także się do tego przyczyniła. Fed od marca 2022 gwałtowne podwyżki stóp z zera do ponad 5% w 2023, aby walczyć z inflacją. Redukcja bilansu, czyli wycofanie części dodrukowanej płynności z systemu. Później jeszcze do podsumowania zachowań Fedu sobie przejdziemy w późniejszym etapie tej prezentacji, ale teraz chciałbym omówić, co według autora robić w tej fazie, w której jesteśmy aktualnie. No bo według autora aktualnie jesteśmy w fazie manii, w fazie boomu, który czeka rychły krach. I tutaj jeszcze raz przypomnę, pamiętajcie, że ta faza, akt trzeci, boom, land, boom, trwa około 6-7 lat. Tutaj mamy to narysowane. No bo też wielu z was sobie pomyśli, w jakim jesteśmy teraz hossie, ledwo to wszystko zaczęło rosnąć i tak dalej, jaka tutaj bańka. No to pamiętajcie, że to trwa 7 lat, czyli dwa cykle Bitcoina, czyli do tego Do tego trzeciego aktu wliczamy poprzedni cykl Bitcoina, bańkę na NFT-kach. Możemy powiedzieć, że poprzedni cykl Bitcoina to było to, a ten to jest to. To po prostu trwa długo. I te krachy Bitcoina, te bessy tutaj nawet nie są wliczane, tak? To jest wszystko uśrednione pod jeden wzrost, to jest pod drugi wzrost. No i ten krach, który nas czeka według tego cyklu, powinien być znacznie silniejszy niż te poprzednie. No i co robić w tej fazie? Przede wszystkim sprzedawać przewartościowane nieruchomości i ziemię w lokalizacjach spekulacyjnych. Pamiętajmy, że ten cykl jest cyklem nieruchomości oraz ziemi. Głównie autor na tym się skupia. To oczywiście przekłada się na wszystkie inne rynki, tak? No ale warto o tym pamiętać, że tutaj dużo jest o nieruchomościach. Realizować zyski w akcjach, które stały się bańkowe. No tutaj chodzi o przewartościowanie. Zwiększać płynność portfela, część środków w gotówce, by móc kupować po krachu oraz w krótkoterminowych obligacjach skarbowych USA. No ja tutaj przyznam się, że mam bardzo dużo gotówki teraz, ale ja też gotówkę traktuję jako stablecoiny, po prostu traktuję to jako dolary. Tego mam bardzo dużo, najwięcej teraz. Ograniczyć nowy dług, nie zaciągać kredytów i tak dalej. Jeżeli trzymasz ziemię na obszarach miast, rozważ sprzedaż w manii, czyli w tej fazie, w której według autora jesteśmy, bo po krachu jej wartość spada najszybciej. Ja tutaj myślę, że chodzi o to, że najpierw rosną nieruchomości w miastach, w centrach, później one są tak drogie, że ludzie szukają na obrzeżach, a później te na obrzeżach są tak drogie, że szukają domów jeszcze dalej oraz ziemi pod ich budowę. I tak po prostu ta bańka się tutaj nam rozpływa, <laughs> tak, w tych nieruchomościach. Rady strategiczne autora: unikaj kupowania nieruchomości wyłącznie pod flipa na krótki termin. W końcówce boomu może zabraknąć kupców. Ja tutaj idę sobie prywatnie krok dalej i nie mam zamiaru kupować nieruchomości teraz. Wolę sobie poczekać, jeżeli faktycznie ten cykl się sprawdzi, no to za rok, dwa kupię znacznie taniej. Kiedy wszyscy są przekonani, że ceny mogą rosnąć wiecznie, to znak, że trzeba myśleć o sprzedaży. <laughs> No trzeba przyznać, że w Polsce mega jest to silnie zauważalne. Twoim celem jest zamiana papierowych zysków w gotówkę lub płynne aktywa, zanim rynek wejdzie w akt czwarty, czyli krach. No i idziemy dalej. Co robić w fazie krachu według autora? Pierwsza faza, panic sell off. Chronić kapitał, utrzymać wysoki poziom gotówki lub bezpiecznych obligacji krótkoterminowych, nie kupować okazji zbyt wcześnie. W krachu często pojawia się kilka fal spadków. Tutaj ja popełniłem właśnie podobny błąd w poprzednim cyklu, gdzie kupiłem Ethereum po 3700, no bo już dużo spadło, tak, po czym spadło jeszcze znacznie więcej. Redukować wszelkie pozycje z dużą dźwignią, szczególnie w nieruchomościach. Druga faza, stabilizacja po panice, obserwować rynek ziemi. Historycznie prawdziwe dno cyklu jest wtedy, gdy ziemia przestaje tanieć i zaczyna delikatnie rosnąć. Szukać aktywów z solidnym cash flow w przecenie 30-50% w nieruchomościach. Preferować najlepsze lokalizacje w dużych miastach, to one odbijają najszybciej. No tutaj wiecie, jeżeli jesteście zarobieni, możecie sobie kupować kilka nieruchomości i tak dalej, no to jest to dla was. Myślę, że większość z nas skupi się gdzieś tam na Bitcoinie, na kryptowalutach, który też powinien być na przecenie. Rescue Rally, Fed obniża stopy i uruchamia programy stymulacyjne, kapitał zaczyna wracać na rynek. Dobry moment na kupowanie akcji dużych spółek z fundamentami nieruchomości w dołku cenowym. No i tutaj ja uważam, że też Bitcoina warto właśnie wtedy kupować. Bitcoin spada średnio rok w bessie, ale do tego później troszkę przejdziemy. Celem jest budowanie pozycji na początku nowego cyklu. Po prostu zapakować się, gdy jest tanio. Migracja kapitału, tutaj takie podsumowanie. Przed krachami stopniowe zwiększanie udziału w gotówce i krótkoterminowych obligacjach, redukcja długów w krachu, ochrona płynności, eliminacji ryzyka walutowego i kredytowego, pod koniec krachu agresywny powrót do aktywów wzrostowych, akcje nieruchomości w najlepszych lokalizacjach. Czego unikać w krachu? Kupowanie na kredyt, ryzyko utraty płynności i wymuszonej sprzedaży, inwestowania w tanio wyglądające aktywa z problemami strukturalnymi, np. banki z portfelem złych kredytów, utrzymywania kapitału w nierentownych nieruchomościach wymagających wysokich nakładów. Teraz kilka przemyśleń ode mnie. Jak wiecie, ja bazuję na cykliczności Bitcoina. Tutaj mamy wykres Bitcoina z nałożoną cyklicznością, ale żeby było to lepiej widoczne, to po prostu przejdźmy do TradingView. Tak w skrócie powiem, tutaj mamy cykliczność Bitcoina, zaznaczone halvingi oraz fazy cyklu. No i tak na szybko, no to pomału zbliżamy się do cyklicznej bessy, tak? Po halvingu Bitcoin rośnie średnio 530 dni, po czym następuje rok bessy. Tak było w trzech poprzednich cyklach, no i zbliżamy się do tego nieubłaganie. O cykliczności Bitcoina mówiłem więcej w poprzednim filmie, który się gdzieś tutaj wyświetli. Polecam wam go sobie obejrzeć, bo cykliczność Bitcoina to moja podstawowa strategia długoterminowa. Co jest też ważne, to Bitcoin bardzo silnie trzyma się globalnej płynności. Zobaczcie, tutaj mamy wykres globalnej płynności na żółto, opóźniony, przesunięty o 108 dni. No i zobaczcie, że Bitcoin z opóźnieniem, ale mega klei do tej globalnej płynności. A globalna płynność także ma swój cykl, który śledzimy od 1970 roku. Te czerwone przerywane linie to jest cykl globalnej płynności, a czarny no to wykres właśnie płynności globalnej, którą przed chwilą nałożyliśmy sobie na Bitcoina. To nie jest najbardziej aktualny wykres, jaki mam, ale zobaczcie, że idziemy zgodnie z cyklem. Teraz jesteśmy gdzieś tutaj, myślę. No i zgodnie z tym cyklem szczyt globalnej płynności będzie gdzieś pod koniec tego roku, no i zacznie się spadek. No i to pokrywa nam się z cyklicznością Bitcoina, tak? Że także wskazujemy na końcówkę tego roku na spadek. Do tego mamy też rynek nieruchomości w Polsce, który wszyscy możemy obserwować i myślę, że wszyscy się zgodzicie z tym, że ceny w Polsce nieruchomości niesamowicie po pierwsze wzrosły, po drugie jest bardzo silne przekonanie, że będą tylko rosły. Zostały one niesamowicie spompowane kredytem 2%, Wcześniej zerowymi stopami procentowymi po covidzie. I zobaczcie, tutaj mamy wykres największego polskiego dewelopera nieruchomości Dom Development. I zobaczcie, tutaj mamy 2008 ten krach, tą recesję. Zobaczcie, jak to spadło. Następnie mieliśmy wzrost. No i na Telegramie, na który was jeszcze raz zapraszam, link macie w opisie, dodałem właśnie ten wykres Dom Development i tutaj dodałem wykres 18-letniego cyklu. Zobaczcie tutaj krach 2008, mid-cycle slowdown, no i kolejna pompa. Wnioski tutaj pozostawiam wam. Ale powiem tyle, że ja będę to shortował. Jak mogliście zauważyć, bardzo dużą rolę w tym wszystkim odgrywa FED i jego obniżanie oraz podnoszenie stóp procentowych. Dlatego tutaj postanowiłem opisać wspólny wzorzec roli FED. Jak to wyglądało w poprzednich cyklach? Po krachu FED mocno obniża stopy procentowe i zalewa gospodarkę płynnością, żeby ją ożywić. W pierwszej połowie cyklu utrzymuje stopy nisko, co sprzyja wzrostowi kredytom, odbudowie rynku nieruchomości i boomowi gospodarczemu. W drugiej połowie podwyższają stopy, ale pojawia się mid-cycle slowdown, gospodarka zwalnia i Fed ponownie obniża stopy, by podtrzymać wzrost. Wcześniej mieliśmy bańkę dotcomową, po której stopy spadły do zera, teraz mieliśmy COVID-a, tak samo i w poprzednich cyklach to było bardzo podobnie. W boomie druga połowa cyklu często zbyt długo trzyma stopy nisko, co pozwala bańce na rynku nieruchomości i kredytom rosnąć. Tutaj ponownie przypominam, że mówimy o 18 latach. To, że teraz stopy zostały podniesione przez inflację, to wcale nie oznacza, że nie były zbyt długo nisko. Pod koniec cyklu zaczyna podnosić stopy, aby schłodzić inflację i gospodarkę, ale robi to wtedy, gdy rynek jest już przegrzany i zadłużony, co wywołuje krach. Myślę, że część z Was pamięta te właśnie szybkie podwyżki stóp, gdy przyszła inflacja. No i to może być właśnie to, o czym tutaj jest opisane, czyli pod koniec cyklu. To też może jakby potwierdzać fakt, że jesteśmy w końcówce cyklu i wszyscy czekają na obniżki stóp teraz, ale czy tak będzie? No według tego cyklu nie, dlatego że Fed obniża stopy zawsze po krachu albo po mid-cycle slowdown. Tak jak tutaj mamy napisane, w krachu wraca do gwałtownych obniżek i zastrzyków płynności, żeby ratować system i cykl zaczyna się od nowa. Czyli może być tak, że Fed wcale nie obniży jakoś mocno tych stóp. To, że on tam obniży o 0,25%, 0,75%, tak naprawdę nie ma dużego znaczenia, bo jeżeli przyjdzie faktycznie krach w przyszłym roku, to one polecą raz, dwa w stronę zera. Tak było w poprzednich cyklach. Ok, no i mamy opisany cały 18-letni cykl. Oczywiście on jest mierzony od 1800 roku, ale nie chciałem aż tak daleko historycznie sięgać, chociaż to też jest bardzo ciekawe, bo tam była pierwsza wojna światowa, później druga wojna światowa, a mimo to ten cykl się utrzymał. Polecam wam się zagłębić w to wszystko, jeżeli jesteście ciekawi, jeżeli chcecie więcej informacji na ten temat poznać. Naprawdę szczególnie polecam tą książkę. Jest tylko po angielsku, ale w dzisiejszych czasach bez problemu sobie z tym poradzicie. Także dajcie znać, co wy o tym myślicie. Pamiętajcie dołączyć do Telegrama, tam cały czas dodaję takie zajawki odnośnie tego cyklu, bo ja cały czas ten temat badam. Jeżeli coś ciekawego się dowiem, no to na pewno wrzucę.
Będę też wam dawał znać, gdy będę shortował polski rynek nieruchomości, bo mam zamiar to robić. Ja generalnie osobiście bardzo mocno stawiam na to, że ten cykl się sprawdzi. Praktycznie cały swój kapitał, jaki mam, jakby kieruję według tego. Być może dużo ryzykuję, może coś mi ominie, ale według mnie ma to sens. Ale dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie. Dzięki za dzisiaj. W następnym filmie omówię moją strategię krótkoterminową pod zagrywanie longów, shortów i tak dalej. Dlatego pamiętaj o subskrypcji, o komentarzu i do następnego. Na razie, cześć, cześć.